Cześć, witajcie drogie wodniki. Zapraszam Was na przekaz na miesiąc miesiąc, yy, maj. Oczywiście dziękuję za obecność tym, którzy są, tak, bo musiałam zrobić małą przerwę, regenerację, yy, transformację, naukę, tak, jak i życie osobiste, wszystko zajmuje yy, jednak czas. Ale teraz już powracam z miesięcznymi, z tygodniówkami. Nowe osoby, które yy, mnie zaczęły obserwować, dziękuję, że jesteście, bardzo mi miło, jak i zapraszam również inne osoby. Oczywiście tu jest przekaz ogólny, tygodniówki będą bardziej szczegółowe i tak samo zapraszam na przekazy codzienne, gdzie jestem obecna właśnie na innych portalach społecznościowych, TikTok, F B, prawda? Tam przekazy robię. Więc zobaczmy, z jaką energią wodniki zbliżający się miesiąc, już obecny miesiąc. Oj, wieża. Osiem pentakli, skupienie się na pracy, tak? I tu, no, w końcu odnajdywanie własnej siły. Trzeba zrobić krok naprzód. Trzeba zrobić krok naprzód, znaleźć tą moc w sobie. Zobaczmy. O, no proszę, jak bogato. Oh. No, tutaj będzie się działo, wodniki. W tym maju. Mhm. Oczywiście sprawdźcie swój ascendent i księżyc, tak, i Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki. O tym to chyba, jak obserwujecie te przekazy, to wiecie. A jak ktoś nie wie, no to są specjalne strony, tam są kalkulatory, żeby sobie obliczyć i sprawdzić, wpisać sobie, obliczyć horoskop urodzeniowy, prawda? I tam będziecie mieć dokładnie i przede wszystkim karta arcykapłanki. Drogie wodniki, albo to jest wasza energia, albo to jest energia z osobą, którą będziecie mieć do czynienia. To jest kobieta. Przede wszystkim kierująca się intuicją, dojrzałością, spokojem, opanowaniem, równowagą, a tak samo i mistyką, jak i tarotem, tak jak ja tutaj. Z taką osobą możecie mieć do czynienia, ale tak samo i coś ukryte. To też może być i kobieta w ukryciu zarazem. Albo wy macie taką osobę, albo ktoś ma osobę taką w ukryciu przed wami, tak? Też tak może być. A wy tutaj jesteście jako król pentakli. Król pentakli, <clears throat> też karta w tle, to może być wasza energia, albo energia też i waszego partnera. Osoba spod znaku byka lub koziorożca. Yy, chociaż baran yy, też się rysuje. Wszyscy królowie to bardziej takie ogniste energie to są.
Tak, a tylko później się dopasowuje do jakiego try-, trygonu podchodzi, bo królowie to są ognista energia. Yy, więc tak. Huh. Co tutaj w miłości? W miłości, no, temat tygodnia. Zacznijmy od tematu tygodnia. Szóstka pentakli, równowaga w braniu i oddawaniu, tak? Yy, to również podpisywanie umów, podjęcie nowych pracy, podpisywanie różnych kontraktów, yy, jak i rozpoczęcie własnej działalności, ale po kolei. Co, jakie pozytywy? To jest przede wszystkim wybór w miłości. Tutaj będzie komunikacja, działanie, ale tak samo i kierowanie się sprytem, dojrzałością, szybkością i tak samo i zwinnością, chociaż też i tutaj cwaniactwo też się pokazuje. Ale tutaj przede wszystkim jest, widzicie, cesarzowa. Cesarzowa to jest matka, to jest żona, tak? Osoba taka odpowiedzialna, która jednak zajmuje się domem, dziećmi. Tutaj dzieci mogą być właśnie w tej rodzinie i to jest wybór być może pomiędzy tamtą właśnie żoną, partnerką, a kimś innym, tak? Bo być może ta równowaga została zachwiana, tak? I to jest wybór drogi, tutaj coś było, tutaj po prostu brak było tego, tak? Tutaj cesarzowa widać, że ona chce iść w nowy początek. No, bo to jest jakiś rycerz kielichów pokazany. A tutaj jednak się pokazuje rycerz pentakli, że on w ukryciu być może już buduje coś nowego. Tutaj być może jest separacja. Wodniki. Tutaj jest, widzę, separację. I tu pod względem miłości jest komunikacja i stawianie granic. No, stawianie granic. Wy być może chcecie kogoś wybrać, a to jednak ta osoba stawia wam jakieś granice. No. I wam chyba się to nie podoba. Wy chcecie budować coś nowego, rozpoczęcie, albo wy już rozpoczęliście, a królowa ta, e, przepraszam, cesarzowa, wasza partnerka, którą być może jeszcze się nie rozstaliście, dopiero chce zacząć budować coś nowego, bo być może ktoś już do niej e, się zaleca, tak? Albo po prostu też i może zajść w ciążę, bo tutaj też jest i pokazane. Nowe początki. Jeśli to jest wasza energia, mówię do kobiet, tak? Kobiety wodniki. Jeśli to jest wasza energia, to tutaj brak było w waszym związku równowagi w braniu i wydawaniu. Wy czegoś nie widzieliście, coś było zasłonięte, tak? Widzicie, w tych dwóch mieczach. Wy po prostu siedziałyście i zastanawiałyście się, dlaczego tej równowagi nie ma w tym związku, w tej miłości, tak? A tu w królu, w rycerzu pentakli Tutaj ktoś kurczowo trzymał się po prostu własnych, e, własnych finansów, tak, skupiał się na samym sobie i dlatego tego nie było, tak? I wy tego y, nie, nie widzieliście, nie widziałyście. A tu właśnie, co się okazuje, ta osoba może na boku już kontaktować się i budować jakieś coś nowego, tak, i działać. To jest komunikacja z osobą, która jest y, odległa, tak? Lub też z taką, do takiej osoby, z taką osobą się spotykać lub jeździć też i do takiej też i osoby. Tak się to pasuje, bo to jest odległość, to jest komunikacja, ale to jest zarazem i stawianie granic. Tak, to jest walka o siebie, to jest walka o siebie. Może wy walczycie albo ta osoba walczy lub wasz partner z tamtą, kimś tamtym, tak? Tam jest. Wy tutaj w karcie cesarzowej, wy chcecie pójść w nowe, oczekujecie jakichś nowych początków, ale tutaj zara, zarazem w rycerzu kielichów uważajcie, bo ta osoba nie jest stabilna emocjonalnie, tak? Lubi przygody, lubi ekstremalne e, działania, jak i takie życie, tak, żeby się zawsze coś działo i, przy, i takie, e, że nie usiedzi na tyłku, że tak powiem. E, także z taką osobą nic stabilnego się nie zbuduje. <clears throat> A tu właśnie może się też i pokazać i ciąża. To jeśli wchodzicie w romans, to lepiej sobie takie coś odpuścić. To lepiej sobie takie coś odpuścić. Jeszcze tej karty z dwie dołożę. No właśnie, wyjść z takiej iluzji, cieszyć się tym, co się ma, a tym bardziej to jest królowa buław, tak? Królowa buław to też może być zodiakalny lew, jeszcze w kole fortuny, tak? No, w kole fortuny. Oj, to jest przede wszystkim żądza, pożądanie. Też nie marzyć o Bóg nie wiadomo czym, tylko cieszyć się czym się ma. Tutaj też zodiakalny lew, może kobieta spod znaku lwa się rysuje, tak? Że w tym kierunku jest y, pożądanie ze strony tego mężczyzny. Mhm. A królowa buław też byle czego nie weźmie, z byle, z byle kim też i nie będzie. No i też potrafi zawalczyć o swoje różnymi sposobami. Właśnie, właśnie. Paź kielichów. To tym bardziej, bo to jest osoba zmienna pod względem właśnie uczucia, jak i ten rycerz kielichów. Dlatego wyjść z takiej iluzji, tak? Skupić, yy, skupić się przede wszystkim na swojej stabilizacji finansowej, materialnej, bo to jest tak osiągnięcie, to jest stworzenie, tak? Yy, żeby Wam po prostu tego nikt nie zburzył. I dążenie do spełnienia własnych pragnień, tylko po prostu ruszyć z miejsca. I Wy macie swoją bezpieczną przystań, którą stworzyliście, lub ta osoba, tak? Ale tutaj ktoś będzie chciał Wam ją zaburzyć. Tak, i tutaj są pokazane też i nowe oferty, nowe oferty, nowe perspektywy w związku z jakimś wyjazdem, tylko że to będzie robione w tajemnicy, tak?
I może ktoś będzie chciał z Wami wejść w, jak, do, w jakiś kompromis, żeby coś na tym zyskać. Dlatego też pod tym względem, jeśli tutaj jest jakiś romans, nie wchodzić w żadne kompromisy, bo, yy, ani takie ugody, bo możecie na tym po prostu stracić, drogie wodniki. Dobrze, to na tyle, a na takie szczegółowe pytania zapraszam na tygodniówki, które y, będę wstawiała być może właśnie w ten weekend. Dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam serdecznie.